To lecimy dalej z dachem. To jest beleczka, z której zrobię tą główną krokiew, która będzie trzymała te jętki. No co tam, zaokrąglam narożniki, skrócę, oszlifuję. To jest taki szablon, którego użyłem, żeby wyciąć zagłębienia pod te jętki, które już podocinałem. Dosyć udało mi się. Pierwszy raz to robiłem. Co tam, klej, jak widać. I dwa wkręty. Jeden będzie taki krótszy, a drugi taki długi, gdzieś ja wiem, dwanaście centymetrów, że wchodzi jeden w drugi na wylot. Jeden w drugi element. Tak wygląda całość. Jest przykręcona do płyty, żeby nie latała w czasie schnięcia kleju. Jak widzicie, klej mocno puchnie, tak wyłazi. Potem go poobcinam, obszlifuję i będziemy zabierali się do dalszych etapów. Ale jestem zadowolony, wyszło bardzo elegancko.